Nasze dzisiejsze wydarzenie postanowiliśmy zorganizować dlatego, żeby młodzi ludzie mogli rozwijać swoje kompetencje przedsiębiorcze, mogli przetestować pracę w zespołach, pracę pod presją czasu, mogli spróbować tworzyć nowe rozwiązania, testować je. Mamy nadzieję, że właśnie te doświadczenia przełożą się potem na to, że będą chcieli pracować w biznesie.
Trzymam kciuki, energia, którą widzimy na co dzień, pracując z młodymi ludźmi, jest duża, ale tutaj w Gdańsku jest jeszcze większa, widać tą determinację. Pytania do nas, mentorów i ekspertów, nie są łatwe.
Formuła hackathonu, który właśnie organizujemy, jest specyficzna. To oznacza, że zanim uczestnicy rozpoczną programowanie, zachęcamy ich do tego, aby rzucili wyzwanie i zanalizowali swoich odbiorców. Zapytali się ich, co jest tak naprawdę im potrzebne. Czy rozwiązania, które tworzą, trafiają na podatny grunt? Czy konkretne funkcje są naprawdę istotne dla odbiorcy docelowego? Dlatego pokazujemy im, jak tworzyć ankiety, jak walidować rynek, jak porównywać konkurencję, aby istotnie się od nich różnić.
Najważniejsze z naszego punktu widzenia jest to, żeby w przyszłości e, wiedzieli, jak budować swoje projekty, jak budować swoje zespoły i przyszli do PARP-u po tą wiedzę i po kompetencje.
Pierwszy raz w tym roku jestem na hackathonie i już widzę, że jest to bardzo dobra inicjatywa. Występuję tutaj w roli eksperta i pomagam zespołom w realizacji wyzwania Politechniki Gdańskiej, jakim jest Campus Zero Waste.
Jesteśmy ciekawi, jak nasi uczestnicy odpowiedzą na to wyzwanie i czekamy na ich rozwiązanie.
Pomysły, które te drużyny wymyślają, mam nadzieję, że zostaną w ten czy inny sposób wdrożone, żeby, żeby nasze wyzwanie zostało zrealizowane.
Będziemy oceniać innowacyjność, a także możliwość wdrożenia tych rozwiązań na rynek. Wierzymy, że przynajmniej część z nich znajdzie realne zastosowanie w gospodarce, a cały ekosystem innowacyjny w naszym kraju będzie w stanie stworzyć im atrakcyjną ścieżkę wdrożenia.
Zupełnie się nie spodziewaliśmy wygranej. Naszym celem było jedynie tutaj zaprezentowanie naszych pomysłów i inicjatyw właśnie trochę szerszej publice, wyjście spoza tego świata akademickiego, żeby, żeby po prostu więcej ludzi mogło skorzystać z naszych, z naszych pomysłów.